Саня, п'ять секунд до старту.
Тільки не швиди. Підлети, подивися. Далі, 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 далі. Ярик, запись, Ярик, запись.
Na ukraińskim froncie są miejsca, do których można wejść tylko raz.
Вот он, рэп. Прям только что уебал.
Strefa śmierci. Odcinek terenu, gdzie każdy metr znajduje się na celowniku, a każdy ruch jest widoczny z góry. Czasami przeciwnik jest celowo wciągany w tę strefę. Droga przed nim wygląda na niedbale pozostawioną otwartą. Przetrwanie choćby jednego dnia tutaj to czysty przypadek. Oto jak wyglądał jeden dzień w strefie śmierci pod Pokrowskiem.
Что это означает?
Это означает палец вверх, это означает, что у нас небо чистое.
Dzień zaczyna się od kilku rosyjskich pojazdów zmierzających w stronę ukraińskich pozycji między dwoma osadami górniczymi. Samo zgromadzenie kilku pojazdów blisko linii frontu to już mała operacja specjalna. Tutaj przezroczyste dla ciekawskich oczu jest nie tylko pole bitwy, ale i tyły. Mimo to rosyjska grupa wysunięta powoli zbliża się do skrzyżowania. Jeszcze nie wiedzą, że ten odcinek drogi od dawna jest zaznaczony na ukraińskich mapach. Strefa śmierci. Ukraińskie oddziały przygotowały ten teren tak, by każdy, kto tu wejdzie, został złapany w krzyżowy ogień i rozerwany skoncentrowaną siłą ognia. Czasami miny są zrzucone bezpośrednio na drogę przez drony albo uśpione drony czekające w trawie przydrożnej. Może to być wcześniej wyznaczony obszar rażenia dla karabinów maszynowych czy artylerii. Ale tym razem Rosjan witają. Drony pierwsze wzbijają się w niebo. Ukraińscy operatorzy obserwują, liczą cele.
Давай, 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 спартанчик, давай, блядь. Четыре на девятом драконе, стрим деталь.
To rutynowa praca, wykonywana codziennie. Sekundy później nad strefą śmierci pojawiają się pierwsze ukraińskie F P V, niosące materiały wybuchowe. Nurkowanie jest szybkie, nieustępliwe. Śmierć z góry.
Я два двести, два двести.
Trafienie za trafieniem. Tym razem bez artylerii. Tylko ptaki w pracy.
Мы триста, помогите, горим, ёбаный в рот.
Oko Boga jest teraz otwarte. Czarny dym unosi się ku niebu.
Там по нам работать начала хуета какая-то, я хуй её знаю.
Te słupy dymu stały się częścią lokalnego krajobrazu.
Так выносите их оттуда, блядь. Сейчас, секунду. Ну, эти парни, которые с Вано, они говорят, дальше мы не можем. Уходи! Илюха! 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 Где машина?
Rosyjscy żołnierze szturmowi wyskakują z pojazdów, rozbiegając się we wszystkie strony.
Тянуть, они просто не могут уже. Физически они не могут тянуть.
Próbują uciekać, ale nawet ich cienie ich zdradzają.
Трехсотых, двухсотых до ста.
Niektórzy kryją się za drzewami, ale gałęzie nie zatrzymają dronów.
Ебать, палят походу!
Inni wskakują do dołów, ale fala uderzeniowa znajduje ich i tam. Przywierają do ziemi, lecz dron zniża się tak nisko, że słychać brzęczenie jego wirników. A potem bum! Wpełzają do przepustów zrujnowanych budynków, nawet do dołów kloacznych, licząc na zniknięcie. Ale dokąd uciec, gdy jesteś obserwowany z góry? Oko Boga widzi wszystko. Nie mruga, nie męczy się, nie rozprasza go litość.
Да, так буде заєбісь, тільки не швиди. Підлети, подивися. Далі, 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 далі. Ярик, запись, Ярик, запись. Да, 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 попал, заебись.
Każdy, kto znajdzie się w jego spojrzeniu, już jest martwy. Tylko jeszcze o tym nie wie. Jeśli poczujesz przebłysk litości, oglądając to, dobrze. To znaczy, że wciąż jesteś człowiekiem. Ale dla Ukraińców litość to luksus, na który nie mogą sobie tutaj pozwolić. W strefie śmierci chodzi o przetrwanie. O obronę domów, ziemi, rodzin. W ciągu kilku minut eksplozje cichną, dym się rozprasza i zapada cisza. Wypalone wraki pojazdów się tlą. Rosjanie liczą swoje straty, Ukraińcy liczą swoje trafienia. Wydaje się, że to wystarczy na jeden dzień. Ale nie. Słońce wciąż wysoko. Dzień trwa dalej.
Wciąż zbyt wiele osób na świecie myśli, że wojna to jakaś romantyczna przygoda albo gra komputerowa. Twój like pomoże YouTube'a pokazać im to. Niech zobaczą, że prawdziwa wojna to przerażająca sprawa. Metal spalonych pojazdów nie zdążył jeszcze ostygnąć, a Rosjanie już szykują się do drugiej próby. Rozkazy to rozkazy. Ich dowódcy krzyczą i grożą przez radio.
Если через тридцать минут ничего не меняется.
Te groźby są gorsze niż strach przed śmiercią, bo gdy twoja karta bankowa jest w kieszeni dowódcy, nic nie przeraża bardziej niż zobaczyć przy swoim nazwisku w ewidencji dopisek zaginiony w akcji. Niektórzy biegają między motocyklami, sprawdzając, czy silniki działają. Niektórzy ukrywają strach za przyłbicą hełmu. Niektórzy szepczą modlitwy. Niektórzy próbują udawać twardzieli. A niektórzy wsiadają na motocykl po raz pierwszy w życiu. Ale rozkaz to rozkaz.
Вот это, я еще такого не видел. Давайте, парни, давайте! Ебать, месиво сейчас начнется. Я того рот ебал.
Dłonie ściskają kierownicę tak mocno, że kłykcie bieleją. Motocykle ruszają naprzód, slalomem, zygzakiem. W dwudziestym pierwszym wieku wygląda to jak szarża kawalerii.
Меня нахуй уже третий раз оглушило, блядь.
Bohaterski manewr. Tak rosyjscy dowódcy sprzedają go swoim ludziom. Ale te ryczące silniki, im szybciej jadą, tym są głośniejsze. Słyszą nie tylko oni sami. Śmiertelne skrzyżowanie jest już za nimi. Ale czy naprawdę opuścili strefę śmierci? Cel Rosjan. Szybko przebić się przez strefę śmierci. Zbliżyć się do ukraińskich pozycji i przewagą liczebną je przełamać. Przez chwilę wydaje się, że prędkość to wybawienie. Kolumna rozdziela się na kilka grup, pędzących naprzód jak zebry na sawannie. Ale wszystkie lądują na otwartym terenie.
Из-за какой-то территории.
Tutaj już czekają pięciocalowi zabójcy. Gdzieś ponad rykiem silników słychać inny dźwięk. Ciche wycie małych śmigieł, niosących podwieszone wogi lub granaty. Strefa śmierci jest o wiele szersza, niż sądzili tego ranka. Motocykliści docierają nieco dalej niż wcześniej udało się pojazdom opancerzonym, ale tylko nieco. Drony dotrzymują kroku jeźdźcom. Uderzenia. Jedno, drugie.
Trzecie. Standardowy F P V może osiągać prędkości dziewięćdziesiąt sześć do stu czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, a niektóre modele ponad dwieście kilometrów na godzinę. Motocykl ma niewielkie szanse, by je prześcignąć, jedynie szanse, by spróbować uskoczyć. Niektórzy jeźdźcy spadają prosto z siedzenia. Niektórzy porzucają motocykle i rzucają się biegiem w stronę drzew, do linii lasu, gdziekolwiek, gdzie mogliby zniknąć. Ale gdy oko Boga już ich wypatrzy, gra jest skończona, a dronów starczy dla wszystkich. W końcu ryk silników motocykli cichnie całkowicie. Pozostaje tylko brzęczenie dronów, obserwujących, liczących. Rosyjski zryw wydaje się złamany. Ale rozkaz to rozkaz. Dowódca wrzeszczy przez radio, by iść dalej. Pieszo.
Из двадцати четырёх человек на мотоциклах.
Z dwudziestu czterech chłopaków na motocyklach przeżyli tylko dwóch, ja i mój towarzysz. Powiedzieli nam, żebyśmy jechali naprzód. Odpowiedziałem, jest nas tylko dwóch, powinniśmy poczekać na resztę. Ale oni powiedzieli, po prostu dotrzyjcie tam, zabezpieczcie pozycję i to wszystko. Dla wielu trafienie do niewoli po tej rzezi może być najlepszym możliwym zakończeniem. Ale większość szturmowców spotyka inny los, bo odmowa ataku może oznaczać kulę od własnych, a nawet atak własnego drona, bez względu na to, czy jesteś ranny, czy nie. Idą dalej, krok za krokiem, w stronę zachodzącego słońca, przez spustoszone pola i zrujnowane wsie. Ale to znajome. Złowrogie brzęczenie nad głowami oznacza, że wciąż nie opuścili strefy śmierci. Czy ona w ogóle ma jakiś koniec? Nocą, na skraju wioski, formuje się nowa grupa szturmowa. Na przeciwległym krańcu strefy śmierci, w ukraińskim okopie, szykowana jest kolejna partia F P V. Tymczasem po drugiej stronie planety, w chińskiej fabryce czeka następna seria motocykli. W indyjskim porcie rozładowywany jest kolejny tankowiec z rosyjską ropą. W rosyjskim punkcie rekrutacyjnym kolejny człowiek podpisuje kontrakt. Gdzieś w jednym z tych miejsc znajduje się wyłącznik strefy śmierci. Napisz w komentarzach, gdzie twoim zdaniem on jest? A może masz własną odpowiedź? Dzięki za oglądanie i nie zapomnij o subskrypcji. A teraz bonusowy filmik dla najbardziej cierpliwych widzów.